Kiedy patrzę na Symeona i na świętego Józefa, to wydaje się, że biblijne rozumienie sprawiedliwości oznacza, że sprawiedliwość nie jest czymś, co się osiąga, ale sprawiedliwość wynika do głębi z człowieczeństwa. Po prostu człowiek rodzi się usprawiedliwiony przez Pana Boga i zaczyna funkcjonować zgodnie z tym, czego Pan Bóg od niego oczekuje. I dlatego dzisiaj prorok Ezechiel mówi, że gdyby sprawiedliwy odstąpił od swej sprawiedliwości i popełniał zło, żaden z wykonanych czynów sprawiedliwych nie będzie mu policzony. To wielka, wielka uwaga i przestroga dla nas, ponieważ czasami wydaje się, że jeżeli jesteśmy chociaż w jakimś elemencie dobrzy, to znaczy, że będziemy mogli w cudzysłowie bezkarnie wmawiać Panu Bogu, że Panie Boże, musisz nas dobrze potraktować, ponieważ w jakimś elemencie naszego życia jesteśmy dobrzy. Otóż tu jest bardzo wyraźnie powiedziane, jeżeli sprawiedliwy, ten, który powinien być zawsze solidny, zawsze oddający drugiemu człowiekowi, co się do niego należy, będzie popełniał wszystkie obrzydliwości, to jego dobre uczynki nie są w stanie przezwyciężyć tego złego obrazu, który po sobie złym postępowaniem zostawił.